No i siemaneczko. Wodzu z tej strony. Szósty odcinek Wiedźmina jedynki. Jesteśmy pod domem Harena Brogga i dostaliśmy zlecenie na utopce. Żeby nam zaufał, no to musimy to zrobić, prawda? No, a tu jacyś zabijacy sobie siedzą. Jakiś opryszek. Czyli takie kiepskie tereny, prawda? Słuchajcie, nie do zmroku, tylko trochę bardziej. Tylko troszkę dłużej pomedytujemy, gdyż na pewno już będą wychodzić utopce o tej porze. A o nie nam przecież chodzi, prawda? No. Tu elegancko, dobra. Wyciągnijmy miecz. Tu, majtki z drutu, tam jest utopiec. Dawaj gnoja. O ty kurczę. I raz, i dwa. I raz. I dwa. O ty kurwi synu. Ty czarci syn, no. Tylko jeden? No i elegancko. Poszły wszystkie do grobu. Nic się z nich nie da zebrać? Da się. Aha, kwas gihatcy, czy tam czegoś tam, czegoś tam, to jest właśnie z nich. O, patrzcie. Przepraszam. Ziewam. Ten miał nawet oreny. To może on do kupca szedł coś kupić, a my go biednego zabiliśmy. O, to już? Nie, no chwila, chwilę. Chyba coś tam wyskoczyło, co? Jest, skurwiel jeden. Chodź tu, gnoju. O! No. Dawaj tego. Oj, Geralt, to spieprzyłeś atak, no. No, chłopie. Tylko jeden ci został, a ty to wiesz. No. Aj ty pierdoło wiedźmińska. No i o to chodziło. Prawda? Elegancko. O, patrzcie, Scoia'tael chyba.
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nen Duanes Wadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan.
Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Ensid, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Wadgern. Jesteśmy częścią 20-osobowego komanda. Nasi bracia są chorzy i głodni. W tych skrzyniach jest jedzenie, lekarstwa i broń. Nie możemy sobie pozwolić na codzienne wycieczki pod mury Wyzimy.
Domyślam się, do czego zmierzasz.
Dobrze się domyślasz. My nie mamy wyboru, ale ty masz.
O kurwa. Co tu zrobić, jasny gwint? Co tu zrobić? Z jednej strony pomógłbym im, ale jaką ja mam pewność, że on mówi prawdę, prawda? Że faktycznie potrzebuję tego bardzo. A z drugiej strony tak naprawdę ten Haren i jego interesy mnie gówno obchodzą. Tylko żeby on mi zaufał, żeby mnie wpuścili do Wyzimy. No. To o to tylko chodzi tak naprawdę. Kurwa, no nie wiem. Ach. No nic, no nie będę ryzykował, niestety.
Pracuję dla Harena.
Chyba nie chcesz umierać za chciwego.
Kurczę. No ja szczerze powiedziawszy, elfy i krasnoludy bardziej szanuję niż ludzi. Chuj, zobacz.
Bierzcie to.
Zapłacimy ci. Nie jesteś...
Wezmę złoto.
Oto pieniądze. Weźmiemy tylko najpotrzebniejsze.
Utopce nie będą więcej.
Wafail,
Bywaj.
Wiecie co? Wdupiam tego Harena. Nie wiem, czy to było w ogóle Scoia'tael, tak mi się wydaje. Ale na pewno nie będę wspierał interesów ludzkich. Jeśli już, bo ludzie to są gnojki. Także jeśli już, to zawsze będę wspierał interesy nie ludzi, jeśli mogę ich tak określić. Zresztą nie chciałem z nimi walczyć. Po co? Bez sensu. Bez sensu przelewać krew. A ten jak jest dobrym kupcem, to na pewno sobie to odbije. Prawda? No. Jak jest ogarniętym kupcem. O to mi chodziło. Zobaczymy tylko, czy nie straci do nas zaufania teraz. No ale nie powinien, prawda?
Kurwa. Musimy wspominać o tych elfach.
Zabiłem dla ciebie.
Elfy? Jakie To Scoia'tael, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność.
Spodziewali się ciebie.
Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, Wiedźminie. A przy okazji, co się stało z elfami?
Ups. Coś mi się wydaje, że nie będzie tak dobrze.
Pogawędziliśmy chwilę. Powiedzieli, że przyjdą po towar z komandem.
Szaleli całe komando? Pod murami Wyzimy to niebezpieczne. Gdyby ktoś na nich doniósł...
Co masz na myśli?
Wyznaczono nagrodę za głowy Scoia'tael. Bardzo wysoką. Lepiej zapomnij o tym wszystkim.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę.
Oto pieniądze. A jeśli chodzi o salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Zapytaj wielebnego. Jeśli
Żegnam.
No i dobra, słuchajcie, kurde, nie było tak źle, nie? Nie było tak źle. Dostaliśmy 200 orenów. Zabiliśmy złe utopce. Elfy i krasnoludy oszczędziliśmy. Dostaliśmy nowy poziom. Także wydaje mi się, że nawet nieźle.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Muszę je najpierw rozpalić.
No, Geralt, masz przecież krzesiwo. Masz czy nie masz? Zbierałem krzesiwo. Gdzie jest? Gdzie to jest? Aha. O ty kurde, to się krzesiwa same. Samoistnie automatycznie wykorzystują. Dobra. Dobra, dobra, dobra. To musimy poszukać krzesiwa, moi drodzy. O. O, mleczka nigdy nie odmówię. Mleko to zajebista rzecz. Historia świata, spoko też może być. Chętnie wezmę, wszystko wezmę. Wszystko, co mi dacie. Przeciw nie ludziom. No dobra. Ty krzesiwa nie masz, ziomeczku? Jak tyś się uchował, Haren?
Dobra, słuchajcie, idziemy do Wielebnego. Po drodze i tak są inne ogniska. Także no. A tak, żeby było trochę bardziej realistycznie, to wydaje mi się, że nasz Wiedźmin nam zgłodniał.
Co by tu...
Chętnie by popił sokiem malinowym? Nie. Krowim mlekiem by popił. O właśnie, zajebiście. To szczątki? A nie. Myślałem, że medytują opryszki wokół szczątków.
Parszywe miejsce.
No, parszywa, parszywa, żebyś wiedziała, kobieto, żebyś wiedziała.
Nie, to niemożliwe.
Płacić haracz i porywają dzieciaki.
W haracz wierzę, ale porywanie dzieciaków? Androny ku morlecie.
O, no właśnie. O.
Słyszałem, że...
Owszem.
Oto do...
Nagroda jest twoja.
Zajebiście. 100 orenów. Ile my tych orenów już mamy? 946. To my jesteśmy bogate pany, ludzie, ludzie. Dobra. Jaskinia pod murami. Brama Mariborska. Mikul jest tutaj aż, słuchajcie. Tu jest dom Oda i do niego się udamy teraz. Wykonamy te zadania dla tych trzech parszywców.
Jak to boli.
Aż się człowiek musi nabiegać, no. <laughs>
Stary już jestem.
Chutliwy jak mało kto. To spoko.
Powinnam wydoić krowę.
<coughs> Przepraszam. Tutaj... Nie, bo tutaj jest Wielki Łowczy Królewski. Czekajcie, bo ja chyba... Nie, nie poszedłem za daleko. To spoko, to spoko, to spoko.
A! Ale słuchajcie, Wielki Łowczy Królewski ma tam ognisko. No właśnie. Czy mi się wydawało? No chyba ma piecze świniaka, nie? Co z tego?
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku.
Kurwa, no zgasił ognisko, no ja to.
Muszę je najpierw rozpalić.
Co za cep z niego. A. Zobaczymy, co tu się będzie działo. O. Trup. Jak to ogołocone wszystko, wieśniaki wszystko ogołociły, no. O, czerwona chusta damska. A może się kiedyś przyda. Nie wiadomo. No, sorry, że tak działam. Powinienem się napić kawy. Zobaczymy drugą opuszczoną chatę, może wreszcie to krzesiwo znajdziemy. Obawiam się, że nie. No ja pierniczę. Ale bida z nędzą. Syf, kiła i mogiła. Dobra. Idziemy do tego Oda. W tą stronę. No i zobaczymy, co on nam tam zleci. Czy to będzie jakaś fajna misja, czy nie fajna. Mamy nadzieję, że fajna oczywiście, prawda?
O najważniejsze.
No pewnie, że byłem.
Jasne.
Bo... Sygn.
Przysłał mnie wielebny. W czym mogę ci pomóc?
Wielebny zawsze o nas myśli. Plotki już do mnie doszły.
Nie jestem ogrodnikiem.
Pozwól mi pan skończyć, panie Gerwant. Jakiś czas temu dziwne rośliny wyrosły w moim ogrodzie. Te rośliny są żywe. Dopóki były małe, były całkiem pożyteczne. Jadły krety i owady.
W takim razie gdzie leży problem?
Teraz są ogromne. Wielkie jak człowiek z ogromnymi gałęziami. Na szczęście za dnia się zakopują. Ale nawet wtedy boję się podejść.
Zobaczę, co się da zrobić.
Mogę zapłacić 50. Panie Gerwant, wypijmy na pochybel zielsku.
120, ani orena.
Ej, 70 orenów za dwa chwasty to i tak zdzierstwo.
Mówiłem 120.
Żyć jakoś muszę, jeść, coś wypić, a właśnie zdrowie.
Kurwa, zaraz po pijaku będziemy walczyć z tymi.
Moja strata, niech będzie 100.
Stoi jeszcze.
Ech. Kurwa, no wiedziałem, tylko najebany będzie walczył z tym. Ja pierdolę. Gdzie one są? O kurwa. Ty, to się nie uda, panie Gerwant. Nie, to trzeba wypić jaskółę. Gdzie jest jaskółka? Gdzie jest jaskółka? Oj, Geralt, wypij jaskółkę. Dobra. Jedna poszła. Teraz druga. Siema. Gdzie jest ta roślina? Jeszcze po pijaku. No. I dwa. Kurwa. I trzy. I raz. Trzy. No już prawie. Dobra. Załatwione, moi drodzy. Że idziemy do tego gościa odebrać nagrodę. My walczyliśmy w jego ogrodzie, a on śpi.
No mówże!
Najebany jak cholera.
Wybiłem potwory z ogrodu. Płać.
O co wam chodzi, panie Gerwant?
Umowa była na 100.
Nie wydaje mi się. Mimo że krzynę wypiliśmy, pamięć...
Nie przeginaj.
Już, już! To wasze. Wyście szaleni są. Mówiłem nie iść nocą w pijanym widzie, potwory ubijać, ale się uparliście. Boję się was, panie Gerwant.
Oj ludzie, nigdy się nie zmienicie. Głowę za was nadstawiam i jeszcze mnie oszukać chcecie.
No i dobra, jest zajebiście. Bo teraz jesteśmy napruci jak cholera. Kolejny poziom. Gdzieś muszę znaleźć to cholerne ognisko. Inaczej, czekajcie, czekajcie. Tutaj może będzie jakieś krzesiwo.
Ta zbroja nosi ślady krwi i miecza. Musiała należeć do wojownika, a ten grubas wygląda raczej na pijaka.
Jest krzesiwo, zajebiście. Czekajcie, czy ja się mogę u niego zdrzemnąć, czy nie mogę?
No.
O, super. Super, super! Regeneracja. Dobrze. Zręczność. Zbicie. Walka wręcz. Wytrzymałość, moi drodzy. Odporność na to. Inteligencja. A, bo to już wszystko mam. A trzeciego jeszcze nie mogę, tak? No dobra, dobra, okej. To inne. To odporność na zatrucie. To w takim razie jeszcze jest bicie. I co jeszcze mogę? Nic już nie mogę. Wszystko zrobione. Dobra, zajebiście. Medytujemy do świtu. Dobra. Elegancko. Zobaczymy, co ten jeszcze gnój ma. O, proszę, gdzie jest nasze 20 orenów? I temerska żytnia. Dobra, słuchajcie. W tym materiale jednak tyle. Mikulaus odwiedzimy w następnym. I zrobimy dla niego zadanie. No to co? Łapka w górę, subskrypcja tradycyjnie. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!